Jest godzina siódma trzydzieści. No jeżeli nie będziecie wcześniej, to możecie się po prostu nie zabrać. Widoki, no jak widzicie sami, nie miałem mapy offline pobranej. Mamy śnieg. Leciało śmigło, więc napiszę jej nie po mnie. Kilka statystyk, które z tego tripu mam. No dzień dobry moi drodzy. Jest godzina siódma trzydzieści. Ja wstałem na godzinę ósmą na autobus, który jedzie do góry. Kupiłem bilet w maszynie tutaj obok za dziesięć euro. Gosia dzisiaj sobie robi rest day, więc odpoczywa. Ja jadę do góry. Myślę, że za jakieś dwadzieścia minut powinien przyjechać pierwszy autobus, który mnie zabierze właśnie do góry. W czerwcu się obawiałem, że może być tu przeludnienie, no ale jest dwadzieścia minut przed odjazdem, a ja jestem trzeci w kolejce, także nie jest źle. Bilet kupuje się w maszynie, która stoi przy samym parkingu. Tak jak powiedziałem, dziesięć euro można też kupić online na stronie dolomitibus kropka it. A jeżeli ktoś chciałby wjechać na górę, no to musi wcześniej dokonać rezerwacji i to naprawdę z dużym wyprzedzeniem, bo tam po prostu jest bardzo mało miejsc. Noc była spoko, było zimno na zewnątrz, było pięć stopni, ale w kamperze było w miarę ciepło. Teraz chodzę jeszcze w softshelu i w długich spodniach, ale podejrzewam, że u góry będę się rozbierał. Lecimy Tre Cime di Lavaredo, czyli to, co jest na samej górze. Ja już jestem w środku, no i zdecydowanie trzeba przyjść wcześniej, bo jest tu spokojnie z czterdzieści pięćdziesiąt osób, które czekają na ten autobus, na pierwszy po godzinie ósmej zero jeden jest ósma piętnaście. Jeżeli nie będziecie wcześniej, to możecie się po prostu nie zabrać. Ten autobus wiezie ze sobą część ludzi z dołu, więc tym bardziej to ryzyko jest większe. Jest jakieś siedemset metrów dalej kolejny przystanek, ale już nie wszyscy wsiedli, także zdecydowanie jednak warto być wcześniej. Jakieś piętnaście minut, dziesięć minut od punktu startowego są bramki, także czy tak czy siak, jeżeli nawet się uda Wam jakoś przy tym rądku na dole przedostać, bo czasami są takie sytuacje, to tutaj u góry bez biletu już nie wjedziecie. Kibicowałem właśnie panu, który wjeżdżał szosą do góry. Powiedziałem, że jest bardzo odważny, bo jest. To zaczynamy tę przygodę ze szlakiem sto jeden. Teoretycznie ten szlak powinienem zrobić w jakieś cztery pięć godzin z przystankami. Nie jest to jakaś duża liczba wzniosów, bo raczej się idzie właśnie tak w miarę dookoła, tej, dookoła tego masywu górskiego. Na razie się idzie w miarę płasko, widoki, no jak widzicie sami.
Moje spostrzeżenie jest takie, że większość ludzi idzie w prawą stronę od schroniska, do którego dojechaliśmy autobusem. Ale internety też mówią o tym, że yy, prawa strona jest bardziej malownicza. Na razie muszę przyznać, że to jest prawda. Kilometr osiemset dwadzieścia osiem minut, tempo yy, tętno sto cztery, stabilnie. No i co, i dochodzę do takiego pierwszego jakby schroniska. Nagrałem dla Was krótkiego timelapsa. dziesięć minut odpocząłem, no i ruszam w górę. Jest taki moment, w którym jest właśnie ten, ten domek, te schronisko. Szlak jeden idzie tutaj do góry, pod tą górę. Tam bezpośrednio, tam dokładnie ludzie idą. Ale właściwy sto jeden idzie tędy, kiedy, gdzie ja idę. Chciałem sprawdzić na mapach, czy tam, gdzie ludzie idą, to jest dojście do jakiejś ferraty, czy to jest może jakiś szlak, nie było to oznakowane. Ale nie miałem mapy offline pobranej. Czajcie? Korzystam z mapy C Z, mapy kropka com teraz się to nazywa. I kiedyś można było mieć bez limitu map offline wgranych. Miałem pobraną tą mapę, żeby nie korzystała z internetu. Mówię o e, Włochy, Austria i te tereny. Ale offline miałem tylko i wyłącznie dodaną mapę Szkocji, w której byłem niedawno. Więc nie mogłem sprawdzić, jak wygląda ta ścieżka. Także nauczka dla wszystkich. Koniecznie musicie pobrać mapę w trybie offline. Z dołu przyszliśmy, a tego miejsca, w którym stoimy kamperem, no już w ogóle nie widać, bo on jest tam jeszcze bardziej w dole. Dobrze, wchodzimy. Ścieżka, o której Wam powiedziałem, tutaj idzie wzdłuż, a tak to trzeba iść w kółko. A tam jeszcze jest takie jeziorko widokowe. No i co ciekawe, <laughs> mamy śnieg, moi drodzy. Mamy śnieg. I to tego śniegu, kurde, powyżej trzech metrów spokojnie. Po trzech kilometrach trekkingu w prawą stronę mamy przejście, w którym właśnie, tak jak Wam pokazywałem, jest śnieg w czerwcu. No i takie widoki. Mówiłem Wam o tym, że w tych górach się odbywały w trakcie wojny e, dosyć dużo walk w tym miejscu i mieli naprawdę mega ciężkie warunki do tego, żeby tutaj walczyć. E, Są pozostałości, jakieś tam delikatne tunele e, i jakieś bunkry, jakieś pozostałości po bunkrach, także to widać tutaj. Jeżeli chodzi o buty, no ja idę w takich Asicsach do biegowych, takich powiedzmy quasi-trekkingowych, ale to nie są buty trekkingowe, one są bardzo, znaczy za miękkie są według mnie e, na te, na te góry, zwłaszcza przy zejściach. Nie kleją się po prostu tak, także definitywnie twarde trekkingowe buty, bez dwóch zdań.
Dochodzimy do schroniska dokładnie po przeciwległej stronie, od której zaczęliśmy, zaczynaliśmy. No i co? Stamtąd też jest szlak i tam jest rozgałęzienie na kilkanaście szlaków różnych. No dobrze, to my przyszliśmy już teoretycznie szlakiem sto jeden, godzinę trzydzieści, teraz szlak sto pięć, godzinę czterdzieści pięć. Ze sto jeden skręcamy w stronę sto pięć szlaku. Już zacząłem spotykać ludzi, którzy jechali ze mną autobusem, a którzy poszli w lewą stronę i zdecydowanie teraz mogę potwierdzić, że mniej ludzi idzie tamtędy, to znaczy, że pewnie jest mniej widokowa ta trasa, aczkolwiek i tak zapierająca dech w piersiach, jakby nie było. Najpierw sto jeden, a później sto pięć, a odwrotnie w lewą stronę jest najpierw sto pięć, a później sto jeden. Posiliłem się po pięciu kilometrach. Kabanosiki polskie, Tarczyński. Jeżeli chodzi o współpracę, to zapraszam. I wyślę gości es em es a, bo mnie z nie, jej z nie, ze mną nie ma. Że ze mną jest wszystko w porządku, bo leciało śmigło, więc napiszę jej nie po mnie. Albo jej nie napiszę, bo nie ma internetu. Nie ma zasięgu w ogóle nawet, żeby wysłać es em es a. No i zszedłem do poziomu traw. No i tam do góry będziemy szli za chwilę. Półka w połowie tego masywu, no a później się schodzi tam w dół, na sam dół. Teraz do góry. dwa tysiące dwieście trzydzieści jeden. Te podejście takie na sto sześćdziesiąt tętno miejscami, ale teraz już spoko. sto trzydzieści. No dobrze. To odległościowo jesteśmy na sześć i pół kilometra, czyli jeszcze trzy kilometry zostały. No i na dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt trzy, powiedzmy siódmy kilometr idąc w prawą stronę od parkingu, mamy trzecie, trzeci punkt, schronisko tak jakby, ale też jest bar i jest otwarty, bo te poprzednie były wszystkie zamknięte, więc idę sobie na kawkę. Śmieszna sytuacja. Zakaz lata, latania dronami i różnego rodzaju mawiki znalezione leżą. Tylko gotóweczka i duża kolejeczka, więc już nie czekam. Napiłem się wody i cisnę dalej. Moi drodzy, to już końcóweczka, został jeszcze jakiś kilometr, kilometr dwieście. Idzie się już końcówka dosyć płasko. Absolutnie nie żałuję tego, że poszedłem w prawą stronę i też Wam tak rekomenduję. Rozglądałem się z powrotem, żeby zobaczyć, jak to byłoby widokowo, ale zdecydowanie lepiej iść w prawą stronę. Buty trekkingowe, woda, coś do przechrupania. Są oczywiście schroniska, tak jak tutaj było, ale płatność tylko i wyłącznie gotówką.
Łącznie po drodze są trzy takie punkty, w których można się zatrzymać, coś zjeść. Na początku jest ten na parkingu, drugi po przeciwległej stronie od parkingu e, masywu Tre Cime. No i trzeci to jakieś tam półtora kilometra już od e, parkingu. Także lepiej mieć ze sobą, a jeżeli ktoś ma taką potrzebę, to, to musi mieć ze sobą gotówkę. Tam w dole widać to jeziorko, nad którym jesteśmy. Co ciekawe, widzę, że są dwa. A jedno to jest na samym dole, to jest te, przy którym my jesteśmy, a te drugie wyżej to jest te, przy której ten autobus już się zatrzymuje, jadąc tutaj na, e, na tą ścieżkę. Tym sposobem dochodzimy do parkingu, czyli praktycznie do miejsca, w którym startowaliśmy. Dokładnie kilka statystyk Wam podam za chwilę, jak zatrzymam Garmina w miejscu, z którego ruszałem, tak żeby powiedzieć Wam, ile czasu zajął cały trip. czterysta dwadzieścia dwa metry w górę, czterysta dwadzieścia jeden na dół. Najwyżej, na jakiej wysokości jesteśmy, to dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt siedem, a najniżej dwa tysiące sto siedemdziesiąt dziewięć. U mnie tętno wyszło średnie sto czternaście, a maksymalne sto sześćdziesiąt siedem. Czas brutto, bo mam jednak ten czas brutto, to jest dwie godziny pięćdziesiąt dwie minuty, a dwie godziny trzynaście to jest czas ruchu. Także jak najbardziej warto. No i teraz biorę bilet, ten, który kupiłem na dole, kasuję go tutaj i wjeżdżam, e, na dół.